Cześć, witam Was serdecznie w drugiej części cyklu o finansach. To jest literka J, czyli inna jakość w Twojej kieszeni. I tak jak zapowiadałem wcześniej, będę mówił dzisiaj wyłącznie o oszczędzaniu. Natomiast chciałem jeszcze jedynie dokończyć w dwóch słowach kwestię dawania. Wydaje mi się, że to jest dość istotne, czyli mojego poprzedniego nagrania. Mianowicie nieraz pojawiają się pytania, ile dawać, jak dawać. Wiele chrześcijan, wielu ludzi wierzących wierzy w coś takiego jak oddawanie 1/10 swoich wypłat, swoich przychodów, swoich zarobków. Nazywają to dziesięciną, jest takie starohebrajskie słowo. Ja również wiele lat temu tą dziesięcinę oddawałem i uważam, że to jest dobre. Dobrze jest oddawać 10% swoich dochodów. Natomiast to, co głęboko wierzę i to też próbowałem Wam powiedzieć w tych poprzednim nagraniu, dlaczego daję, to dla mnie dawanie jest kwestią serca. Dla mnie dawanie jest decyzją serca, jest radością Twojego serca, jest radością, że ja mogę dać. I dla mnie dawanie nie wiąże się z przymusem, nie wiąże się z jakimś prawem, nie wiąże się z jakąś narzuconą ilością, czyli na przykład 10%. W tym sensie uważam, że dawanie 10%, sztywno 10% nie do końca jest uchwyceniem tego, o co Bogu chodzi w dawaniu. Ja dawałem 10%, dawaliśmy z moją żoną 10% przez długi czas. Później pamiętam, że Duch Święty przyszedł do nas, to było, nie wiem, 4-5 lat temu, nie pamiętam dokładnie, żebyśmy dawali 30%. To już była duża kwota i dawaliśmy przez kilka lat 30% naszej pensji. I pamiętam, że robiliśmy to w wierności i udawało nam się to właściwie chyba w 90% czasu. Natomiast z rok temu Duch Święty, pamiętam, przyszedł do mnie i powiedział mi, nie chodzi o to, że masz dawać 10, 30 czy ilekolwiek. Chodzi o to, że to, co jest twoje, jest do mojej dyspozycji. W każdej chwili ja mogę przyjść i powiedzieć do ciebie, daj temu tyle, daj tamtemu tyle, daj wszystko, co masz, oddaj dom, oddaj samochód. I w tym sensie nie ma znaczenia, ile dajesz, ale ma znaczenie gotowość twojego serca. To jest dla mnie odpowiedź na pytanie, ile dać. Dać tyle, ile czujesz w sercu. Dać tyle, ile Bóg prosi cię, żebyś dał. Niech twój portfel jest w 100% dostępny dla Boga. A wtedy jestem pewien, że twoje dawanie będzie we właściwym miejscu i ilość tych danych pieniędzy będzie odpowiednia. To może być 10, 30, a może w niektórych miesiącach to będzie 50%, może 60%. Może to będzie dużo więcej niż zarabiasz.
Różnie to Bóg prowadzi. W każdym razie ja zachęcam do tego, żeby nie trzymać się sztywnych ilości, ale tak ze wszystkim. Słuchaj Jego głosu i On powie Ci, On Cię poprowadzi. Może za jakiś czas, przez jakiś okres czasu to będzie 10%, może to będzie 20%, a może to będzie każdorazowo On będzie Ci mówił, gdzie, komu i jak dawać. Zachęcam Cię też do otwartości, do takiej bliskiej relacji z Duchem Świętym w tym temacie. Dobrze, tyle. To jest w temacie dawania, to chciałem zakończyć. I z tym tematem dawania bardzo mocno łączy się temat oszczędzania. Dlatego, że zauważyliśmy z moją żoną, mówię teraz tylko z mojego życia, że Bóg przychodził do nas i prosił nas, żebyśmy dawali, dawali, dawali. I stwierdziliśmy w pewnym momencie, że my nie jesteśmy w stanie nic zaoszczędzić. I było to dla nas dziwne i jakoś kłóciło się to z naszym polskim wychowaniem, gdzie oszczędzanie zawsze było stawiane jako jakiś wzór, jako coś zapobiegliwego, coś dobrego, coś wręcz chrześcijańskiego. Wielokrotnie gdzieś tam słyszałem kazania na ten temat, że oszczędzanie jest dobre, jest biblijne. Jako wzór tego oszczędzania zawsze była podawana jedna postać, mianowicie Józef starotestamentowy, który zbierał, oszczędzał przez 7 lat, zbierał zboże i później dzięki tym jego oszczędnościom i tej jego frasobliwości wiele narodów okolicznych było uratowanych. I oczywiście to jest prawda i tak rzeczywiście było. Natomiast ciekawe jest to, że Józef nie zbierał dla siebie, Józef nie oszczędzał dla siebie, nie oszczędzał dla swojej rodziny, nie oszczędzał ze względu na swoją wygodę. Po pierwsze oszczędzał dlatego, że miał takie Boże Słowo i Boże przekonanie, a ściślej mówiąc faraon, król Egiptu miał takie przekonanie, żeby zbierać odkładać to zboże. To jest pierwsza rzecz. A drugie to, że on nie robił tego dla siebie. Więc robił to na Boże Słowo, oszczędzał na Boże Słowo, a po drugie oszczędzał dla siebie. Nie oszczędzał dla siebie, tylko dla narodów, dla Egiptu i dla innych narodów, żeby ich uratować. Także jest to dla mnie zupełnie coś innego, jak my dzisiaj pojmujemy i argumentujemy sobie to, że oszczędzamy. Więc doszliśmy do takiego momentu z moją żoną, kiedy widzieliśmy, że miesiąc po miesiącu, raz po razie Bóg prowadził nas w taki sposób, że nic nam nie zostawało. Że z miesiąca na miesiąc, kiedy wydawało nam się, że już coś odłożymy, już coś zostanie, tu jakieś 1000, tu jakieś dwa, coś zostanie, coś będzie można gdzieś zbudować jakąś poduszkę finansową, to Duch Święty przychodził i wskazywał osobę, mówił, pomóżcie temu, pomóżcie tamtemu, pomóżcie temu. I stwierdziliśmy ze zdziwieniem, że my nie jesteśmy w stanie nic zaoszczędzić. I mówię, Panie, czy to jest dobre, czy to jest właściwe? A Bóg przemówił do nas niezależnie z moją żoną. Ja dostałem taki werset z Powiedział do mnie z pierwszego listu Pawła do Koryntian z 16 rozdziału. Jeden werset tylko przeczytam, gdzie Paweł pisze do Koryntian o zbieraniu pieniędzy i napisał tak. Każdego dnia tygodnia niech każdy z was odkłada u siebie to, co może zaoszczędzić, aby nie urządzać składek dopiero wtedy, kiedy ja tam przyjdę. Paweł, mnie to tak dotknęło. I Paweł pisze, okej, jak dostajesz pierwszego dnia tygodnia, czyli w domyśle, jak dostajesz przychód, jak zbierasz plon, jak masz zbiór jakiś, to wtedy odłóż, uwaga, to, co możesz zaoszczędzić. To, co jesteś w stanie. Zaoszczędź. Ale po co? Żeby przekazać to na ubogich w kościele, w innym kościele, bo w takim kontekście Paweł pisze. Jeżeli możesz coś zaoszczędzić, to zaoszczędź to, ale nie dla siebie, ale nie do swojej skarpety, nie na swoje konto bankowe, nie na swoje obligacje, ale zaoszczędź i odłóż to, żeby być błogosławieństwem dla kogoś innego. I to była dla mnie odpowiedź. To była dla mnie absolutnie odpowiedź, że to, co widzimy w naszym życiu, że miesiąc po miesiącu nie jesteśmy w stanie nic odłożyć, że to jest Boże działanie. A moja żona z kolei dostała taki werset, nie będę tego czytał, to jest w Starym Testamencie, kiedy Izraelici wyszli z Egiptu i Bóg karmił ich na pustyni manną. I kazał im zbierać na jeden dzień, na placki, na chleby tą mannę. Nie wolno im było zbierać na 2, na 3 dni, bo kiedy to robili, to to gniło. I tam to podsumowuje w ten sposób Mojżesz, bo Mojżesz to opisuje, jest napisane, ten kto miał mało, nie miał za mało, a ten kto miał dużo, nie miał za dużo. I każdy zebrał stosownie do tego, ile potrzebował. A ci, którzy próbowali odłożyć, to zgniło im to i było im wstyd. I Mojżesz gniewał się na nich. I to przemówiło do mojej żony i moja żona mówi, wiesz, rzeczywiście tak jest. Kiedy mamy mało, to mamy w sam raz. Kiedy mamy dużo, też mamy w sam raz. I nie musimy zupełnie troszczyć się o odkładanie, o wybieganie w przód. Tak? Izraelici nie mieli się troszczyć o wybieganie w przód. Tylko niezależnie od ilości. Ten, kto miał dużo, miał w sam raz. Ten, kto miał mało, też miał w sam raz. Dlatego, że jeżeli zaufasz Bogu, to On sam będzie się troszczył o twoją przyszłość finansową, o twoją poduszkę finansową. Wiecie, i to jest właśnie ten temat, który bardzo mocno dla mnie się wiąże z oszczędzaniem. I ja sam po sobie wiem, że mówiłem długo, że ufam Bogu. Ale tak naprawdę zaufania Bogu i takiego powierzenia się Jemu, takiej pewności, że On troszczy się o ciebie, ciężko jest doświadczyć w temacie finansów, jeżeli rzeczywiście masz na koncie poduszkę finansową na 2, 3, 4, 5 miesięcy życia czy dłużej. Dlatego, że człowiek jest tak stworzony, że ufa temu, co widzi jego serce.
I Bóg celowo, Bóg mi to pokazał, Bóg celowo pozbawiał nas tych oszczędności, Bóg celowo uczył nas tego dawania, dawania, dawania ponad miarę. Ze wszystkich naszych oszczędności, z tego, co zostawało z naszych wypłat, żebyśmy umieli Mu zaufać. I pamiętam, kiedy już to opowiadałem parę razy o tym moim zwolnieniu z pracy przed 5-6 laty, kiedy pamiętam, zwolniłem się z pracy i zdałem sobie sprawę z tego, że nie będę miał co miesiąc wypłaty na koncie, ale że muszę Jemu zaufać i że On się zatroszczy. To pamiętam, siedliśmy z Moniką, z moją żoną i powiedzieliśmy, to to jest moment, kiedy my naprawdę nauczymy się ufać Bogu. A nie będziemy ufać w to, że 7, 8 czy 10, nie pamiętam, którego to było, że wpłyną te pieniądze. Ale że te pieniądze będą wpływały od Niego, dlatego że to On kazał nam zrezygnować z pracy i że teraz to jest Jego Boża odpowiedzialność, żeby się o nas zatroszczyć. I to jest lekcja zaufania. Więc wiem, że to, co mówię, jest troszkę kontrowersyjne, ale ja nie widzę nigdzie w Biblii, ani w swoim doświadczeniu, o którym jeszcze będę mówił za chwilę dalej, nie widzę nigdzie w Biblii, w Nowym ani w Starym Testamencie, żeby Bóg prosił ludzi, czy prowadził ludzi, swoich Bożych ludzi w taki sposób, żeby oszczędzali, żeby odkładali. Nie widzę tego nigdzie. A wręcz przeciwnie, jeżeli możesz coś odłożyć, to daj, to się podziel. Jeżeli jesteś bogaty, pisze Paweł do Tymoteusza, w drugim liście o Tymoteusza, chyba w 6 rozdziale, nie pamiętam dokładnie. Jeżeli jesteś bogaty, to podziel się. Jeżeli ci zbywa, to podziel się. Nie odkładaj dla siebie. Jezus opowiada przypowieść o człowieku, któremu obrodziło pole i pomyślał, zbuduję sobie większe spichlerze i tam zgromadzę swoje zbiory. A Jezus powiedział, błąd. Nie o to chodzi. Nie o to chodzi, byś gromadził. Ale chodzi o to, byś był hojny. Chodzi o to, że jeżeli ci zbywa, to oddaj, to oddaj, to podziel się. I te moje rozważania o oszczędzaniu, wieloletnie rozważania prowadziły mnie do zrozumienia tego, co mówiłem wam na poprzedniej nagraniu, że pieniądze są najmniejszą rzeczą. Że dla Boga pieniądze nie mają najmniejszego znaczenia. Że dla Boga ma ważne to, czy mu nauczyłeś się ufać. I On używa, On wykorzystuje pieniędzy do tego, żeby nauczyć cię zaufania. On wykorzystuje pieniądze jako próbę twojego serca. Czy ty umiesz nimi zarządzać w taki sposób, w jaki On chce. Opowiem wam teraz kilka historii związanych z oszczędzaniem, w jaki sposób Bóg nas prowadził. Tak jak mówiłem już kilka razy, kilka lat temu zwolniłem się z pracy, co oczywiście było mocno związane z finansami. Pamiętam, w momencie tego zwolnienia się miałem na koncie jakieś tam odłożone 10 tysięcy złotych. I w momencie, kiedy odszedłem już z tej pracy i nasze dochody ustały, czy to było ostatnie dni tej pracy, to mieliśmy z żoną taką radość w sercu, <laughs> nie od Boga radość, że mamy te 10 tysięcy złotych i że co by się nie działo, to kilka miesięcy bardzo skromnie jesteśmy w stanie za to żyć.
I pamiętam, to były pierwsze dni, kiedy przestałem chodzić do pracy. Te 5 czy 6 lat temu. Pamiętam, kiedy tak mocno odebraliśmy z moją żoną, że mamy te pieniądze wziąć i oddać komuś. Myśmy mieli dług u kogoś. I Bóg nam powiedział, nie zwlekajcie z spłatą tego długu. Teraz go spłacicie. Ja mówię, Panie, to jest najgorszy moment na spłatę tego długu, my to możemy zrobić za rok czy za dwa, bo temu naszemu dłużycielowi się nie śpieszyło. A Bóg mówi, teraz to spłaćcie. Zobaczycie, że ja się o was zatroszczę. Ja mówię, to jest najgorszy moment na spłatę tego długu. Przecież teraz moglibyśmy mieć jakieś poczucie bezpieczeństwa. Moglibyśmy parę miesięcy żyć. Więc to była jedna <laughs> gałąź oszczędzania, którą Bóg w tamtym czasie odciął od nas. I mieliśmy nieraz wrażenie, że spadamy w dół, w przepaść i nikt nas, że tak powiem, nie złapie. Ale to są lekcje, kiedy najbardziej się uczymy. Drugi moment to było w tym samym czasie. Moja żona świeżo zaszła w ciążę z naszym synem drugim, Samuelem. I mieliśmy taki plan chytry, jak to się w Polsce robi często, że po prostu moja żona miała umowę o pracę i że pójdzie na zwolnienie L4, tak zwany urlop chorobowy, bo przysługuje na coś takiego. I że będziemy po prostu mieli wypłatę co miesiąc z tego jej urlopu, a później urodzi dziecko i będzie miała urlop macierzyński. I właściwie mieliśmy składać te dokumenty do pracodawcy z wnioskiem o to L4 tak zwane, czyli ten urlop chorobowy. I kiedy mieliśmy to robić, to pamiętam, nie pamiętam, czy to Monika pierwsza powiedziała, czy ja. I mówię, wiesz, czy Monika mówi, że mam wrażenie, że my mamy zrezygnować z tego, z pobierania tego L4 i mamy być dalej na urlopie wychowawczym za nasze pierwsze dziecko. A urlop wychowawczy jest bezpłatny, jak większość z was pewnie wie. I mi się to nie mieściło w głowie, wiecie, mówię, jak, czemu, czemu, czemu? Ale obydwaj odebraliśmy takie mocne przekonanie, że zarówno to było kilka dni po tym, jak te 10 tysięcy żeśmy spłacili ten dług, i potem Bóg nam mówi, nie bierzcie tego L4, ja się o was zatroszczę. I zrezygnowaliśmy, to L4 to było prawie 3000 złotych co miesiąc. Bóg nam mówi, niech Monika zostanie na urlopie wychowawczym, ja się o was zatroszczę. Wiecie, i doszło do tego, to było chyba w lutym czy w marcu, doszło do tego, że we wrześniu, jeszcze się nasz syn nie urodził, nie mieliśmy świadczenia macierzyńskiego. Doszło do tego, że na koncie, pamiętam, po jakichś zakupach miałem 300 czy 400 złotych. I mówię, Panie, zatroszcz się o nas. Tak się przez te pół roku troszczyłeś. Nie chcę opowiadać teraz w szczegółach, w każdym razie przez te pół roku przeżyliśmy. Było wesoło, było skromnie, ale się uczyliśmy mu ufać. I opowiem wam teraz taką najbardziej niezwykłą historię, która się w tamtym czasie wydarzyła, w kontekście finansów oczywiście, bo dużo innych się działo. Ale kiedy miałem te 400 zł na koncie, pamiętam to jak dziś, pamiętam, wróciłem ze sklepu, taki troszkę zatroszczony jeszcze, jak to będzie, zatroskany.
I pamiętam, zacząłem się modlić i Bóg przywołał mi w myśli takie moje marzenie, które kiedyś miałem, żeby pojechać na taką podróż misyjną, która jest skupiona na usłudze modlitwie o chorych. I Bóg mi powiedział, chcę, żebyś w tym roku, w grudniu, pojechał do Brazylii na taką podróż misyjną. Ja mówię, wow, świetnie. Nie wiedziałem, ile to kosztuje, ale posprawdzałem szybko gdzieś tam tą organizację, która to robi te wyjazdy. I okazało się po szybkim podliczeniu, że to kosztuje 10 tysięcy złotych. I Bóg mówi, chcę, żebyś się zapisał. A ja mówię, ale jak mam się zapisać? Ja mam 400 złotych na koncie i za bardzo żadnych dochodów w perspektywie, a ty mówisz mi, że ja mam się za 10 tysięcy złotych zapisać. Bóg mówi, zapisz się. Wiecie, chodziłem z tym parę dni, nie zrobiłem tego, nie zapisałem się. Ale Bóg mówi, zapisz się. Ja mówię, jak mam się zapisać? I słyszę, pożycz te pieniądze. Ja mówię, Panie, jak mam pożyczyć pieniądze na... Nie mam jak spłacić nawet. Co, mam 10 tysięcy złotych pożyczyć? Bóg mówi, pożycz. Wiecie, zrobiłem coś totalnie wbrew sobie. Pożyczyłem od mojego najlepszego przyjaciela wtedy, pamiętam, 7,5 tysiąca złotych. Zapisałem się tam, musiałem wpłacić na początku jakieś 2000 złotych, więc wpłaciłem, nie wpłaciłem, tylko zapisałem się. Miałem wpłacić to w ciągu kilku dni, tą zaliczkę na ten wyjazd. Wiecie, i to, co się wtedy stało, było coś absolutnie, to było czymś absolutnie niesamowitym. W ciągu kilku dni, to było chyba 10 dni łącznie. Ja jeszcze nie zdążyłem wpłacić tej zaliczki na ten wyjazd, ale się już zapisałem. W ciągu kilku dni przyszło do nas, nie pamiętam dokładnie, między 12 a 15 różnych ludzi, różnych, niektórzy byli naszymi znajomymi, bliższymi, dalszymi, z częścią z nich w ogóle nie mieliśmy od wielu miesięcy kontaktu, nawet od wielu lat. I oni przyszli do nas i każdy z nich powiedział, że Bóg pokazał im, że mają dać nam pieniądze. Ktoś dał nam 500 zł, ktoś dał nam 1000 zł, ktoś dał nam nawet 2000 zł. I wiecie, i w ciągu kilku dni policzyłem to, wiecie, i pamiętam jak dziś, dostaliśmy 8900 zł od 13 czy 14 ludzi. Wiecie, ja przyszedłem do Boga w modlitwie i mówię, Panie, to ja już rozumiem, okej, mogę jechać do tej Brazylii, tak mi powiedziałeś? Tylko nie jednego nie rozumiem. Czemu powiedziałeś mi, żebym pożyczył od mojego przyjaciela te pieniądze, kiedy przecież teraz je dostałem? A Bóg mi powiedział, widzisz, wiedziałem, że nie jesteś w stanie mi zaufać na tyle, że się po prostu zapiszesz w zaufaniu, że ja ci dam te pieniądze. Więc powiedziałem ci, żebyś pożyczył. Bo wtedy wiedziałem, że będziesz czuł, że masz te pieniądze, masz je pożyczone i że się zapiszesz, zaufasz mi. A teraz ja ci pokazuję, że tak naprawdę nie musiałeś pożyczać. Bo ja ci dałem te pieniądze. Mimo że nie miałeś w ogóle naoszczędzane. Ale pieniądze nie są dla mnie nigdy problemem.
Wiecie, i tak jak powiedziałem, pieniądze są najmniejszą rzeczą. Dla Boga pieniądze nie mają absolutnie żadnego znaczenia. To my nadaliśmy im znaczenie. On ich używa jak chce. Używa ludzi jak chce, posyła ludzi jak chce. On jest w stanie zaspokoić każdą twoją potrzebę, ale chce, żebyś mu zaufał. Chce, żebyś poszedł za jego głosem. Chciałem powiem jeszcze jedną ostatnią historię, ona będzie dość długa. O tym, jak Bóg pokazał mi, że nie ma sensu oszczędzać, że dla Niego nie ma żadnych przeszkód. Wiecie, nagrywam to nagranie w moim domu, to jest nasz dom, nie mamy na niego żadnego kredytu. Kiedy Bóg nam, mojej żonie położył takie pragnienie, żebyśmy wybudowali ten dom, ja nie byłem jakoś specjalnie chętny, ja powiedziałem ok, ale nie chcę na to brać ani grosza kredytu. Mieliśmy mieszkanie w tamtym czasie, które warte było około 300 tysięcy złotych. Może 300, myśmy go w końcu później sprzedali za 320 tysięcy złotych. Natomiast ten dom, w którym siedzę, jest wart dużo, dużo, dużo więcej. I pamiętam, kiedy kupowaliśmy tą działkę, Bóg nam w niesamowitych okolicznościach, nie chcę o tym mówić, bo nie ma na to czasu, Bóg nam pokazał tą działkę. I Bóg powiedział, możecie ją kupić, ona jest dla was. Problem był taki, że ona kosztowała 276 tysięcy złotych. Natomiast my w tamtym czasie na koncie mieliśmy 3000 złotych. I Bóg powiedział, ta działka jest dla was. Właściciel się z nami skontaktował, powiedział, że w ciągu tygodnia musimy wpłacić 15 tysięcy złotych zadatku. Myśmy go nie mieli skąd wpłacić, natomiast okazało się, że akurat moja żona wykonała jakąś pracę, przyszło 15 tysięcy złotych, wpłaciliśmy 15 tysięcy złotych, mieliśmy 5 miesięcy na skompletowanie pozostałych 260 tysięcy złotych. Nierealne. Wiecie, i jakieś kilka tygodni później obudziłem się rano i Bóg mi powiedział, pokazał mi konkretną osobę, z którą miałem dość napięte relacje. Mieliśmy scysję kilka miesięcy wcześniej i Bóg mi pokazał, dzisiaj do niego zadzwoń, teraz do niego zadzwoń i on ci pożyczy 200 tysięcy złotych, a resztę nazbierasz. <laughs> Wiecie, wyciągnąłem telefon trochę drżącą ręką, bo nie miałem z tym gościem jakichś bliskich relacji. Byliśmy kolegami, ale pokłóciliśmy się jakiś czas wcześniej. Wiecie, i on odbiera telefon i mówi, o, Marcin, ja wiedziałem, że ty do mnie zadzwonisz. Ja o nie miałem. I on mówi, ale powiem ci więcej. Bóg mi powiedział, że mam ci pomóc. Nie wiem, z czym dzwonisz, nie wiem, co chcesz, ale Bóg powiedział, że mam ci pomóc. Ja mówię, to przyjadę do ciebie za godzinę. I dobra, przyjeżdżaj. Przyjechałem, powiedziałem mu, że chcę od niego pożyczyć 200 tysięcy złotych. To nie była moja rodzina, to był po prostu mój kolega. On powiedział, okej, Bóg mi tak powiedział, zanim do mnie zadzwoniłeś. I 2 czy 3 miesiące później, kiedy mieliśmy tę działkę kupić, to on mi przelał 200 tysięcy złotych. Część nazbieraliśmy, pamiętam chyba 25 tysięcy złotych dała nam wtedy mama mojej żony i w ten sposób nazbieraliśmy 276 tysięcy złotych i kupiliśmy działkę.
Wiecie, i <clears throat> to, co jest niesamowite dla mnie też to, że w tym kontekście, co mówię, że nie trzeba oszczędzać i Bóg, kiedy chce otworzyć drzwi, to On ci otworzy tak jak chce. Użyje ludzi, poprowadzi i tak jak chce. I powiem wam jeszcze o tych 200 tysiącach złotych, bo to jest niezwykłe. Kiedy to pożyczyłem, to 2 tygodnie później Bóg mi powiedział, spłacisz to szybciej niż myślałeś. Ja powiedziałem mu, że spłacę to w 3 lata i podpisaliśmy umowę pożyczki, zarejestrowaliśmy ją w Urzędzie Skarbowym i powiedziałem, że spłacę to do końca 2021 roku. Wiecie, i słabo mi szła ta spłata, bo końcem roku zeszłego, w listopadzie miałem do spłaty 140 tysięcy złotych. Teraz, pół roku temu. Ale Bóg mi mówił, zaufaj mi, zobaczysz. Wiecie, i to, co jest niezwykłe, absolutnie niezwykłe, to kiedy, wiecie, dzieliłem nasze przychody, nasze koszty i to, ile jestem w stanie mu odłożyć z tych naszych przychodów, nie byłem w stanie absolutnie spłacić mu tego. Absolutnie nie było najmniejszej szansy, żeby to spłacić. I dokładnie 8 listopada w zeszłym roku, kiedy się modliłem, Bóg dał mi konkretne instrukcje, skąd wziąć pieniądze. Bóg pokazał mi konkretnie, jak mam rozmawiać ze swoim szefem. Kilka tygodni później porozmawiałem ze swoim szefem. Mój szef był totalnie otwarty, dał mi więcej, niż ja go zapytałem. Wiecie, i stało się to, że w tym momencie już w dużej mierze spłaciłem te 140 tysięcy pozostałe. I w ciągu najbliższych 3-4 miesięcy skończę spłacać ten dług. Zgodnie z tym, co powiedział Bóg, że spłacę to wcześniej niż założyłem, a miałem spłacić to do końca roku. I w ten sposób nie wziąłem ani grosza kredytu. Mam dom, który jest w pięknym miejscu, który on mi dał. Dał mi działkę, pokazał mi, od kogo mam pożyczyć. Pozwolił nam sprzedać mieszkanie, za które mogliśmy budować ten dom. To, co zabrakło, pozwolił nam na bieżąco spłacać z jakichś bieżących środków. Usposobił też przychylnie moich teściów, którzy też dali nam parę dziesiąt tysięcy złotych. Wiecie, i to wszystko sprawiło, że my, zgodnie z Jego słowem, mamy ten dom. Wiecie, nie chodzi o dom, ale chodzi o to, że On powiedział mi, nie musisz oszczędzać, a kiedy przyjdzie ci wydać dużo pieniędzy, jak na przykład kupno domu, to ja się zatroszczę o to i zobaczysz, że pieniądze są najmniejszą rzeczą. Wiecie, i to wam chcę powiedzieć. Na koniec chcę was zachęcić i wam naprawdę was zapewnić, że pieniądze są najmniejszą rzeczą i że nie musisz o nich myśleć, że one przyjdą do ciebie. Jeżeli mu zaufasz, jeżeli nauczysz się iść za tym, co on ci mówi.
To zobaczysz, że nie musisz myśleć, nie musisz oszczędzać, nie musisz się troszczyć, nie musisz planować. Przepraszam, że to mówię, ale mówię to jeszcze raz, nie musisz planować, ale musisz go słuchać. I on cię poprowadzi i on pokaże ci, że po pierwsze pieniądze są najmniejsze, po drugie nie musisz oszczędzać, że on się zatroszczy o twoje większe wydatki, które czasami po prostu się pojawiają. Tak jak się u mnie w życiu pojawiła Brazylia czy dom, on po prostu się o to zatroszczy. Jeżeli on ci to daje, to on otworzy drzwi, bo dla niego pieniądze nie są przeszkodą. I po trzecie, kiedy zdasz egzamin, to co mówiłem na pierwszym nagraniu pod literką I, kiedy zdasz egzamin z dawania i zdasz egzamin z oszczędzania, to on ci da prawdziwe dobro, da ci prawdziwą wartość, da ci prawdziwe błogosławieństwo, bo pieniądze są testem, pieniądze są przepustką, pieniądze są wejściem do prawdziwego duchowego błogosławieństwa. Proszę cię, nie myśl o pieniądzach, nie przywiązuj się do pieniędzy, nie licz pieniędzy. Zaufaj Mu, daj się prowadzić, licz się z tym, że może być ciężko, licz się z tym, że mogą być chwile, kiedy masz mało, licz się z tym, że będzie ci się trząsł grunt pod nogami, ale licz się też z tym, że kiedy Mu zaufasz, to z każdego potrząśnięcia gruntu pod nogami On cię wyprowadzi i zobaczysz więcej. I będziesz nie tylko bogatszy o duchowe doświadczenia, ale będziesz też prawdopodobnie bogatszy w portfelu, ale to, co na pewno będziesz bogatszy, to będziesz bliżej Niego, nauczysz się Mu ufać i będziesz miał otwartą drogę po prawdziwe dobro, po Jego namaszczenie, po Jego bliskość, po Jego moc. Bo dla mnie to jest cel pieniędzy, to jest cel posiadania, to jest cel szafowania. Żeby dać, posłać dalej, nie oszczędzać, nauczyć się zaufania i wejść w to, co jest prawdziwe. Bo on mówi, że pieniądze są najmniejszą rzeczą, a ten, kto w najmniejszych rzeczach jest wierny, będzie widział wielkie, prawdziwe rzeczy, będzie otrzymywał prawdziwe dobro i prawdziwe błogosławieństwo. Słuchajcie, kończę. Rozgadałem się, nie wiem ile tam minut mam, mogłem już nawet przekroczyć moje 25 minut. Mam nadzieję, że to było dla Was zachęcające i inspirujące. Będę jeszcze kontynuował temat pieniędzy w następnej literce pod literką K. Dziękuję Wam bardzo za ten czas, który poświęciliście i chcę się o Was pomodlić. Jezu, dziękuję Ci za to, co mówiłem. Dziękuję Ci za to, że to pochodzi od Ciebie, że to jest Twoja mądrość. Modlę się, żeby Twoje słowo zmieniało serca, trafiało do serc i żeby było pożyteczne. I żeby ci, którzy słuchają, żeby byli ubogaceni i żeby ich życie mogło się na trwałe zmienić. Trzymajcie się, do zobaczenia na następnym nagraniu. Cześć!